Ale mamy aferę w rządzie. Za chwilę wam pokażę szokujące fakty na temat Funduszu Sprawiedliwości. Grali Funduszem Sprawiedliwości, ścigali za Fundusz Sprawiedliwości i być może sami będą za ten Fundusz Sprawiedliwości ścigani. I tutaj na pierwszym planie minister sprawiedliwości, prokurator generalny Waldemar Żurek. Będzie grubo, jak oni się z tego wytłumaczą, nie wiem. Za chwilę o tym porozmawiamy. Pokażę wam również szokującą propagandę, jaka przetacza się przez polski internet. Propagandę związaną z wizytą w Polsce prezydenta Ukrainy. Naprawdę będziecie zdziwieni, co oni robią właśnie teraz. A na sam koniec pokażę wam najnowszy sondaż. Zobaczycie, jak się sondaże zmieniają w jednym tygodniu, jakie są różnice poparcia. Dajcie tylko proszę subskrypcję dla Analizy Politycznej, gdzie budujemy wielkie konserwatywne środowisko. I jeżeli mogę was prosić, kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o naszych nowych filmach. A my już jedziemy, moi drodzy. Jak ustalili dziennikarze dziennika Rzeczpospolita, Ministerstwo Sprawiedliwości pod kierownictwem Waldemara Żurka wynajęło za blisko 1 000 000 złotych firmę zewnętrzną do oceny wniosków w ramach Funduszu Sprawiedliwości. No to się po prostu w pale nie mieści. Pomimo tego, że w Ministerstwie Sprawiedliwości zatrudnieni są urzędnicy na etatach do tego, żeby takie wnioski oceniać, ministerstwo wynajmuje zewnętrzną firmę do tej sprawy. Ale to nawet nie jest jeszcze koniec całej kompromitacji i całej po prostu bezsensowności w tym działaniu Ministerstwa Sprawiedliwości. Zobaczcie, moi drodzy, pokażę wam tutaj taki obszerny wpis mecenasa Adama Gomoły, jednego z pełnomocników oskarżonych w ramach afery Funduszu Sprawiedliwości, kobiet i nie tylko, szanowni państwo. Pan mecenas Adam Gomoła rozpisał się bardzo obszernie, punktując całą aferę związaną z Funduszem Sprawiedliwości i ministrem sprawiedliwości Waldemarem Żurkiem. No to czytamy, moi drodzy. To jest mega skandal, pisze Gomoła. Zewnętrzna firma została wynajęta przez Waldemara Żurka za prawie 1 000 000 złotych do oceny ofert na pomoc w konkursach na pomoc pokrzywdzonym z Funduszu Sprawiedliwości. I teraz uwaga, czyli wynajęto ją do pracy, którą powinni urzędnicy ministerstwa wykonywać. Dalej jedziemy, szanowni państwo. Umowę podpisano przedwczoraj, gdy w sprawie zaczęło się robić głośno dzięki publikacji Wirtualnej Polski, ale też oczywiście dziennika Rzeczpospolita. Do dziś ta firma nie zajęła się pracą, bo nie mają dokumentów z Ministerstwa Sprawiedliwości. Program pomocy pokrzywdzonym stoi. Ja wam o tym mówiłem już w tym tygodniu, że nie ma pomocy dla pokrzywdzonych z Funduszu Sprawiedliwości. Minister Żurek nawet się o tym nie zająknął wczoraj w mediach społecznościowych. I na koniec hit. I moi drodzy, to będzie naprawdę mocny hit.
Do pracy przy ocenie ofert próbowano zaangażować panią Karolinę, moją klientkę, byłą urzędniczkę, wysyłając jej mail z ofertą. A zatem, panie ministrze Żurek, chcieliście, aby oferty w tym nowym konkursie oceniała pani Karolina, członek zorganizowanej grupy przestępczej, którą chce pan wtrącić do więzienia, tylko pokrzywdzonych żal, jakby powiedział pana szef. Przerażające ustalenia Rzeczpospolitej. Na czym to polegało? Otóż za blisko 1 000 000 złotych zaangażowali zewnętrzną firmę do oceny projektów w ramach Funduszu Sprawiedliwości. To leży, tutaj nam nie ma szans na to, żeby to zaczęło działać od przyszłego roku, więc pokrzywdzeni ucierpią. I z tego, co tutaj doczytaliśmy, ta firma miała wysłać drogą mailową ofertę do oceniania wniosków, między innymi do tej pani Karoliny, urzędniczki, która trafiła do aresztu jeszcze w czasach rządów w Ministerstwie Sprawiedliwości Adama Bodnara. Znaczy, tam jest taki bałagan, tam jest takie zamieszanie, tam jest taki chaos, że pojawiają się takie absurdy i takie błędy, szanowni państwo. Kto za to odpowiada dziś? Waldemar Żurek. Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek. Czy to nie jest afera, szanowni państwo, że ogłasza się konkurs, przetarg na ocenę wniosków i jedna firma się tylko zgłasza za taką kasę, za tak gigantyczną kasę? Posłuchajcie dalej, bo Michał Janczura, dziennikarz Wirtualnej Polski, pisze tak. Ministerstwo Sprawiedliwości wyda prawie 1 000 000 złotych na ocenę wniosków w konkursie z Funduszu Sprawiedliwości na przeciwdziałanie przemocy. Program jest przewidziany na rok, czyli co? Za rok wydamy kolejny milion. W dodatku firma, która wygrała przetarg, prosi o pomoc byłą urzędniczkę Ministerstwa Sprawiedliwości, której prokuratura postawiła zarzuty w związku z tym, co się działo w Funduszu Sprawiedliwości wcześniej. No moi drodzy, i tutaj są jeszcze ważne ustalenia. Na stworzenie specjalistycznych ośrodków wsparcia dla doświadczonych przemocą domową mamy 900 tysięcy złotych, czyli ten, kto ocenia projekt, otrzyma taką kasę jak cały projekt. To jest dopiero przepalanie pieniędzy. Co mówi w tej sprawie minister sprawiedliwości Waldemar Żurek? Posłuchajcie, bo to już jest takie tłumaczenie dla dzieciaków w przedszkolu. Kogoś, kto kompletnie chyba się nie interesuje sprawą i polityką. Mówi tak. To, co zastaliśmy w ministerstwie, było dramatem. Odbudowujemy tę instytucję i zmieniamy zasady gry, przekazał minister Waldemar Żurek w odniesieniu do ustaleń medialnych dotyczących opóźnień w realizacji konkursów Funduszu Sprawiedliwości. Panie ministrze Waldemarze Żurku, Drwalu. Po pierwsze, to już od 2 lat, ponad 2 lata rządzicie i przejęliście ponad 2 lata temu Ministerstwo Sprawiedliwości. Już to kulało za czasów pana poprzednika ministra Adama Bodnara i tak mi się wydaje, że to, co pan zastał w Ministerstwie Sprawiedliwości, to chyba pan zastał po Adamie Bodnarze, bo raczej nie po Zbigniewie Ziobrze, bo już minęły 2 lata. Dosyć tego, znaczy nie można stale tłumaczyć się tym, co było za poprzedników. Ja pamiętam, ganiłem też Mariusza Błaszczaka, byłego ministra obrony narodowej z czasów PiS, polityka PiS, który po 4 czy 5 latach wciąż obarczał winą za to, co się dzieje, poprzedników. No nie, pojawia się pewien taki czas, w którym tylko i wyłącznie na waszych barkach spoczywa odpowiedzialność za to, co się dziś dzieje. I to, że dziś czy od stycznia pokrzywdzeni nie otrzymają pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, to jest wasza wina. Wasza wina. A politycy Prawa i Sprawiedliwości zapowiadają wyjaśnienie tej sprawy i być może nosił wilk razy kilka. O, przepraszam, wilki to są naprawdę honorowe zwierzęta. Nosił pewien drwal razy kilka albo ścinał. Ponieśli drwala, moi drodzy. Zobaczymy, czy tak będzie. Zobaczcie, jaka propaganda wylewa się i przelewa się przez polski internet, rozsiewana przez publicystów lewicowo-liberalnych, przez polityków koalicji rządzącej na temat wizyty w Polsce prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. Zobaczcie takie zdjęcie. Matylda Damięcka w punkt. Rozumiem, że to autorka tego zdjęcia. I taka dłoń, widzicie, najpierw pocałuj i ta dłoń ukraińska, która tonie, prawda, tonie. Dlaczego? No, ponieważ pan prezydent Karol Nawrocki powiedział, że no nie zawsze czujemy się jako partnerzy w stosunku do Ukrainy i Ukraina powinna nam większą wdzięczność wykazywać za to, co dla Ukrainy robimy. No i już wleje się przez Xa fala tych zdjęć, tego jednego rysunku stworzonego przez Matyldę Damięcką, że no jak to? Przecież to jest skandal w ogóle, że pan prezydent Karol Nawrocki tak powiedział. No moi drodzy, to musicie więcej chyba sobie tych zdjęć rozsyłać po internecie. Bo jak wynika z najnowszego badania pracowni SW Research, która zadała Polakom takie pytania. Badanie przeprowadzone dla dziennika Rzeczpospolita portalu rp.pl. W badaniu zapytano respondentów, czy zgadzają się z opinią prezydenta, że mimo szerokiego wsparcia udzielanego Ukrainie, Polacy często nie czują się w tej relacji jak partnerzy. Odpowiedź twierdzącą udzieliło 59,8% badanych, blisko 60%. Przeciwnego zdania było 25%. Więcej tych rysunków! Więcej! Może nas przestaną dzięki wam traktować jak frajerów? Nie, no właśnie nie. Przez takie zachowanie będą nas dalej traktować jak frajerów. W polityce międzynarodowej liczą się na pierwszym miejscu interesy. Nawet najlepsi partnerzy, najlepsi sojusznicy będą tutaj grać interesami. To jest jak w biznesie. Mogą dwie firmy ze sobą współpracować, ale obie muszą zarabiać, bo to są interesy, a nie po prostu działalność charytatywna. I na sam koniec, jak obiecałem, mamy najnowszy sondaż poparcia pracowni Social Changes dla telewizji w Polsce 24. I co my mamy w tym sondażu, szanowni państwo? To będą zupełnie inne wyniki niż w OGB w tym tygodniu. Moi drodzy, liderem jest Koalicja Obywatelska 31% głosów, na drugim miejscu Prawo i Sprawiedliwość 29% głosów, trzecia Konfederacja 9%, dalej Lewica 8%, Na piątym miejscu Konfederacja Korony Polskiej 6%, także zobaczcie, jaka różnica. W OGB Konfederacja Korony Polskiej była trzecia, tutaj jest na piątym miejscu. Partia Razem 5%, Polska 2054, Polskie Stronnictwo Ludowe 4 i co tu mamy na koniec? Trudno powiedzieć, 4. Czy ja wierzę w to badanie? Nie, podobnie jak mam wiele zarzutów do tego badania OGB. Uważam, że poziom, w jaki jest i sposób przeprowadzenia tych badań musiał się od siebie naprawdę bardzo, bardzo różnić. Jak wy to wszystko oceniacie, dajcie proszę znać. Jak macie jeszcze 10 minut, kliknijcie w jeden z filmów. Bardzo nam w tym sposób pomagacie, bo zostajecie dłużej na naszym kanale. Do zobaczenia.